Witam w drugim odcinku Zobacz co potrafi czołg armii ziemniaczanej, więc jak zawsze chcę wam pokazać jeden z czołgów w tej armii. Dzisiaj czołgiem, o którym chcę wam opowiedzieć, będzie T8 Ziemniak. Tak więc armia ziemniaczana musiała znaleźć czołg, który byłby w miarę szybki, ale by jechał tylko 50 km na minutę. Niestety tak się nie zdarzyło, więc od armii buraczanej dostali czołg T80. Był on niezbyt szybki, jechał tylko 30 km na godzinę, więc szalony naukowiec Ziron go zmodyfikował i sprawił, że jechał 50 km na godzinę, bo niestety nie udało mu się zmodyfikować tak, by jechał 50 km na minutę, choć chciał zrobić, żeby jechał 50 km na sekundę. W miarę się sprawdził w wojnach ziemniaki kontra lizaki, ziemniaki kontra telewizory i 450 innych bitwach. I to na tyle z naszym czołgiem T8 Ziemniak. Jak chcecie, to zobaczcie go na stronie ziemnik i imdo. Com, więc żegnam, goodbye.